Witajcie kochani, witajcie, to FL Studio 2025, a dzisiaj pokażę Wam, co się zmieniło w kwestii miksera. Bardzo fajna zmiana, zapraszam, daj łapkę w górę, kliknij subskrypcję i dzwoneczek, a żadna treść na moim kanale Cię nie minie, a ja już Cię zapraszam na ten film. Dzisiaj o mikserze. Jedna krótka funkcja dzisiaj szybko w filmie chcę Wam pokazać, bo to jest coś fajnego. Mamy taki projekt. I ten projekt, moi drodzy, właśnie mamy na czterech śladach. No a śladów na mikserze mamy bardzo dużo. Teraz możemy sobie te ślady po prostu usunąć. Zaznaczamy prawym i dajemy delete. Teraz mamy usunięte i mamy tylko te ślady, które wchodzą w skład projektu. No i to jest piękne, ale jeśli chcielibyśmy sobie dodać kolejny ślad, to tym plusikiem tutaj możemy to zrobić bardzo szybko. Dowolną ilość śladów i dowolną ilość śladów możemy usuwać. Taki krótki film chciałem nagrać. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego. Trzymajcie się, cześć.